Dzień dobry, Chrystus zmartwychwstał. No słuchajcie, bardzo, bardzo się cieszę. To jest nasze piąte już spotkanie z tym porannym Słowem Bożym, z kanapką ze Słowa, przepraszam. Przechodzimy do rzeczy od razu, bo słowo, które dzisiaj jest, jest dla mnie też radością. Chcę się z nim podzielić. Duchu Święty, prosimy Cię teraz, abyś Ty przyszedł do nas z Twoim światłem, do naszych serc, do naszych umysłów. Przyjdź, Duchu Święty, teraz nas napełnij rozumieniem Słowa. Daj nam, aby to Słowo wydało w nas plon przeobfity. Duchu Święty, dziękujemy Ci za to Słowo, którym dzisiaj możemy się karmić. Amen. Słuchajcie, kochani, dzisiaj jedziemy do wersetów 14 i 17 w Ewangelii według świętego Łukasza w pierwszym rozdziale. Zobaczcie, że minął tydzień. Dzisiaj jest piątek, to jest ostatnie spotkanie w tym tygodniu, a jesteśmy dopiero przy 14 wersecie pierwszego rozdziału Ewangelii Łukasza. Ależ gęste jest to Słowo Boże, ależ ono jest gęste od treści. Przeczytam fragment i zaraz o nim porozmawiamy. Radość, tylko dla kontekstu, jeżeli nie masz przy sobie Biblii. Lepiej, żebyś miał czy miała, ale dla kontekstu jest to moment, w którym anioł, pamiętasz nasze spotkania z poprzednich dni, w których anioł mówi do Zachariasza, kiedy objawił mu się w świątyni i zapowiada narodziny Jana Chrzciciela. I teraz mówi tak anioł do Zachariasza. Radość nastanie dla ciebie i wesele. <clears throat> Z jego narodzin, z narodzin Jana Chrzciciela, wielu cieszyć się będzie, bo wielki on będzie przed Panem. Nie będzie pił wina ani sycery. Już w łonie swojej matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga. Podążać on będzie przed nim z duchem i z mocą Eliasza, aby serca ojców zwrócić do dzieci, a nieposłusznych do roztropności sprawiedliwych, aby przysposobić Panu lud w pełni gotowy. I chociaż jest to słowo o Janie Chrzcicielu, o tym, który jest mi szczególnie bliski ze względu na wspólnotę, w której jestem i na moje powołanie osobiste, moja wspólnota to jest Koinonia Jan Chrzciciel, to jednak ja dzisiaj nie o Janie Chrzcicielu, ale właśnie o tym Zachariaszu i o tej zapowiedzi, że u niego, u Zachariasza nastanie radość i nastanie wesele.
I to jest, wiecie, takie słowo, które odkrywa nam, czy przypomina nam wielką tajemnicę radości, chrześcijańskiej radości. Bo myślę sobie tak, że ten Zachariasz to rzeczywiście łatwego życia nie miał. No dobrze, może miał dobre stanowisko, może był dobrze umocowany, natomiast całe życie musiał czekać na to, żeby się ten jego syn pojawił i koniec końców reszta jego życia już właściwie polega na tym, że on przygotowuje już nie coś dla siebie, ale przygotowuje, czy opiekuje się tym Janem, którego misja będzie wielka, będzie przygotowaniem do jeszcze większej misji, czyli przyjścia, objawienia się Mesjasza, objawienia się Jezusa. Ta tajemnica radości to jest tajemnica poświęcenia dla innych, kiedy moje życie nie jest życiem skoncentrowanym na samym sobie, ale skoncentrowanym na drugim. To tutaj, w takim miejscu, w sposób praktyczny objawia się tajemnica tej radości, o której mówi Jezus, że więcej radości jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Jan Chrzciciel później powie na temat Jezusa, że oto jego radość doszła do pełni, ponieważ do swojego szczytu, ponieważ on się teraz może umniejszać, a Jezus będzie wzrastał. Wiecie, to jest chyba taki prawdziwy test na to, czy naprawdę kocham. To jest ten moment, w którym patrzę na swoje życie i mogę powiedzieć tak, moje życie jest po to, żebym jest służbą dla innych. I to jest źródło mojej radości, kiedy widzę, <clears throat> że moje dziecko, że moja żona, mój mąż, moja siostra ze wspólnoty, mój brat ze wspólnoty w kościele, dzięki mojej służbie, dzięki mojej pracy wzrasta. I to jest źródło mojej radości. Dlaczego to jest źródło radości? Cóż radosnego jest w obumieraniu? Bo jest to de facto forma obumierania. Tak jak ziarno, które wpada w ziemię, obumiera, żeby wydać plon. Tak samo ty w swojej służbie, w swojej pracy, w swoim poświęceniu obumierasz ze swojej chwały, ze swojego odpoczynku, ze swojego czasu, żeby ktoś inny mógł wzrosnąć.
Dlatego, że twoje serce w tym momencie staje się takie jak serce Jezusa. Jak serce Jezusa, który przyszedł nie po to, aby Jemu służono, ale żeby służyć. I kiedy twoje serce staje się coraz bardziej jak serce Boga, jak serce Jezusa, to twoja radość coraz bardziej rośnie. Radość Boża, nie radość tego świata, która koncentruje się na posiadaniu, na zdobywaniu dla siebie, dla siebie, dla siebie. Ale właśnie ta radość rośnie, która jest radością wywyższania drugiego, ale takiego zdrowego wywyższania, poświęcenia dla drugiego. Bo takie jest serce Boga, bo takie jest serce Ojca, bo takie jest serce Jezusa, bo taki jest Duch Święty. Więc kiedy się zbliżasz, kiedy wchodzisz w ten rytm bicia serca Bożego, stajesz się człowiekiem szczęśliwym. I takiego szczęścia dzisiaj Ci życzę. Tego wynikającego z poświęcenia, z życia dla drugiego. Nie przejmuj się, zupełnie się nie przejmuj tym, że coś ci w życiu nie wychodzi, że może nie robisz kariery, że może nie zdobywasz kolejnego tytułu. Jeżeli w twoim życiu są osoby, które wzrastają dzięki twojej służbie, to jesteś we właściwym miejscu, we właściwym czasie i robisz właściwe rzeczy. A radość twoja dojdzie do szczytu. Tego tobie życzę. Dobrego dnia. A teraz się pomodlimy. Panie Jezu, ja Ci dziękuję za to słowo dzisiaj. Za to słowo, którym mogę się nakarmić i które pokazuje mi źródło prawdziwego szczęścia. Bo Ty sam przyszedłeś po to, aby służyć, a nie żeby Tobie służono. I pokazałeś drogę, drogę wolności, drogę miłości, drogę szczęścia. Dziękuję Ci za to słowo, które upewnia mnie w tym, że to jest dobra droga. I proszę Cię, Jezu, ucz nas być w mentalności służby, w służbie jedni drugim, abyśmy jedni drugich coraz bardziej mieli za wyżej postawionych od nas samych. Abyśmy byli jak Jan Chrzciciel, jak Zachariasz, jak Maryja, jak Józef. Abyśmy byli coraz bardziej jak Ty. Amen.
Drodzy moi, na dzisiaj przygotowałem Psalm 84. Wybrałem go po prostu. Bardzo ładny psalm, krótszy niż ten wczorajszy. Jedna rzecz, o której zapomniałem ostatnio, ale wielu z Was nie zapomniało i dziękuję za to. Mianowicie zapomniałem Was prosić, żebyście wpisywali w komentarzach te wersety, które Was dotknęły. Więc dziękuję tym, którzy pomimo to wpisywali, bo chciałem, żeby to robić. I proszę Was dzisiaj, jeżeli przeczytasz ten psalm 84, wpisz w komentarzu, gdziekolwiek jesteś, czy na YouTubie, czy na Facebooku, czy na Twitterze, wpisz w komentarzu, który to werset dotknął najbardziej twojego serca. Niech to też będzie taki znak tego, że czytamy ten psalm, czytamy tę modlitwę, modlimy się razem. Co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że dziś jest, kiedy nagrywam to i kiedy, nie wiem, kiedy ty to oglądasz, ale ja nagrywam w piątek i to oznacza, że w weekend nie będzie kanapek, bo jest weekend i wracamy tutaj w poniedziałek. Ale w poniedziałek, to już też dzisiaj mówię, wieczorem będzie nowy film na kanale, będzie rozmowa z dr Magdaleną Jóźwik, także to od razu już teraz zapowiadam. Coś jeszcze miałem chyba mądrego powiedzieć. Tak mądrego oczywiście. Jak wyłączę live'a, to sobie przypomnę wtedy. Dobrze. Nie będę przeciągał. Dobrego dnia, dobrego weekendu i widzimy się w poniedziałek.